To 1,6 na 16, kurwa, znowu drzewo mi wyrosło prawie.
A to panie jest kurwa 1-0.
Na VTEC-u. <laughs>
O człowieku, na VTEC-u to już byś kurwa by niedawno wyprzedził.
Tak, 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 na pewno.
Nie, bo mówię ci, jakby się kurwa wkręciło, to już chuj.
Ty, o ty dziugu.
O ty dziugu.
O, ogień pizda na... O kurwa.
Oj, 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 wow, wow, wow. Kurwa.
<laughs>
Jak mnie zaczęło rzucać.
Kurwa, brzoza wyrosła. <laughs>
To nie wiem, to chyba topola, kurwa. Jakaś nie urosła dobrze.
To jest białe drzewo, tylko że pomalowali.
To jest amelinium.
<laughs> Tego nie pomaluję.
Nie, to jest amelium.
Ty, kurwa, pa ile tego miedzi.
Tak. Nie ma miedzi i dupa siedzi, jak to mówię, co nie?
Jutro będzie. Chyba. Bo kumpel napisał mi z roboty, że ten...
Wu, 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 wu.
Że płaci.
Jebany, o Jezu! Ty jak kurwa jaka skocznia, ja pierdolę. Gdzie ty kurwa jesteś?
Tu po lewej. Już po prawej. O ty chuju. Ury.
Bogdan, Bogdan.
Aż tu. Boguś leci z Wektry.
Chcę się sam wypierdzielić.
Kurwa. No chcę tak cię delikatnie, nie? Żeby cię nie... U, tu, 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 tu. Kurwa. Coś narobił.
Co ty jest kurwa na nic, ty mi powiedz.
Co?
Jak kurwa u nas w robocie. Co ty jest kurwa na nic?
Coś tu jest nie tak. A jadę se poorać trochę. O kurwa, brzoza.
<laughs> Jest kurwa.
Jest, jest, jest. Aj. Stoisz? Na kółeczkach?
A jak kurwa?
Kurwa. No da.
Kurwa, obok cię
Pomóż.
Właśnie, czekaj, czekaj!
Darek zwiechę złapał. <laughs>
Jesteś się kurwa chciał wdrapać na słupa?
O. To już nie twój interes, gdzie ja chciałem wjechać. Wdrapać albo...
Kurwa, druty podpierdolić.
No kurwa, no przynajmniej byłyby pieniądze.
Co, miedziane to już kurwa co?
Przynajmniej by były pieniądze za to, kurwa.
Ło! A się zapierdala? Ło, łut, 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 łut.
I wsteczny.
Co to ten case robi?
To ja wczoraj stuntowałem.
A, chciałem sprawdzić, czy jeździ.
Jeszcze. <laughs> Włącz kombajn.
Sorry.
O ty chamie.
Ja?
O, ja usilnie koszę.
Co?
Ja usilnie koszę. Bierz prasę i zapierdalaj.
A co właśnie robię? Przypinam traktor.
Ale krzywo, kurwa mać. <laughs> Kto to kosił?